Przez wiele, wiele lat to ta twarz, ta osoba reprezentowała świat newsów w telewizji i robiła to znakomicie. Postanowiła w którymś momencie, że jednak dziennikarstwo newsowe to już nie jest dla niej. I my chcemy w tym właśnie momencie jej życia i decyzji, które podjęła, pogadać z Joanną Racewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy cię serdecznie.
Wspaniale was widzieć.
I wzajemnie.
Wzajemnie.
E, chcemy powiedzieć, że ty już tu byłaś kiedyś z nami.
To prawda.
E, robiłaś cykl, który, gdzie odwie- odwiedzałaś znanych ludzi w swoich domach, więc nie jest to ci obce miejsce, ani obca kanapa.
Tak. Dobrze wracać tam, gdzie byłam już.
Mm.
<laughs> Prawda.
Jak śpiewał klasyk. Dlaczego newsy cię zmęczyły?
Dom otwarty.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
O, dobre pytanie. Wiecie, to jest taka sytuacja, kiedy dochodzisz do wniosku, że, że jak wchodzisz, no właśnie wchodzisz do, do newsroomu i, i na ekranach wyświetlają się nie informacje, ale, ale jakiś rodzaj wezwania do bitwy, do wojny, jak konferencje nie są konferencjami, tylko jakimiś zbrojeniami i, i, i okopami wzajemnymi.
Mm.
I ta sytuacja rzutuje i na, mówię o podziale, którym, którym mamy do czynienia, z którym mamy do czynienia w Polsce, jak, jak ten podział też rzutuje na ludzi, na, na dziennikarzy, jak tnie w poprzek stoły rodzinne, to myślisz sobie, nie chcę już brać w tym udziału.
Mm. Mm.
A nie oszukujmy się, bo Marcin, pięknie powiedziałeś, że ja odpowiadałam za news, ale nie w tej stacji, tylko w zupełnie innej.
Tak, tak, tak.
A, a też wasze odejście stamtąd też było jakimś pokłosiem takiej oto, takiej oto refleksji, że, że ona zawsze jest czyjaś, że ona nigdy nie jest publiczna w sensie społeczeństwa.
Mm.
Że zawsze tam w jasyr biorą ją jacyś panowie z górnych pięter, którzy potem pewnie mniej czy bardziej udolnie dyktują w słuchawkach, może nie wdech, wydech, ale, ale zadaj pytanie takie albo odpuść.
Mm.
Więc i to też nie jest żadna, żeby, żebyście mnie dobrze zrozumieli, moja recenzja tych, którzy zostali, zrobili, to są decyzje ludzi. Ja podjęłam taką i za nią odpowiadam.
Chciałem cię zapytać o jeszcze jedną zmianę, która zaszła w, i w twoim życiu, i w naszym, bo wszyscy tu na tych kanapach zajmujemy się mediami od wielu lat. Kiedy zaczynałaś, kiedy zaczynaliśmy, byliśmy oceniani głównie przez pryzmat tego, czy to, co robimy, robimy profesjonalnie, czy, czy robimy to dobrze. Wyniki oglądalności były takim benchmarkiem, czy ludzie chcą nas oglądać. Dzisiaj świat się zmienił. Dzisiaj istniejemy w kilkunastu różnych rzeczywistościach.
Mhm.
Jesteśmy oceniani tu i teraz. Jesteśmy oceniani czasami bardzo dosłownie, czasami bardzo brutalnie, czasami na granicy hejtu, czasami z przekroczeniem tej granicy. Pytanie brzmi, jak ty sobie z, z tą tranzycją poradziłaś? Wejścia w świat, w którym przestajesz być już tylko panią z telewizji, zaczynasz być osobą, która, do której dostęp mają wszyscy przez media społecznościowe.
Ale wiesz, to jest, prawda jest taka, że, że szklana szyba ekranu chroni nas tylko pozornie.
To nie jest jakieś bezpieczne środowisko. No, stykamy się z hejtem, niezależnie od tego, czy, czy, czy naszą materią jest news, czy naszą materią jest tak zwany lifestyle.
Mhm.
Pytasz, jak sobie radzę z, z hejtem. To jest też opowieść o tym, że um, jest takie zdanie, które często um, powtarzam na warsztatach, które prowadzę z kobietami. Wiecie, statek nie tonie od, od wody, która jest na zewnątrz, poza burtą.
Mhm.
Statek tonie od tej, która dostaje się do grodzi. Więc możesz wpuszczać, możesz nie, to jest twoja decyzja. I to jest też kwestia twojej dorosłości i twojej dojrzałości. Zajmuję się w swojej fundacji Przemocne hejtem nie ze swojego powodu, chociaż trochę też, no bo, bo znam to zjawisko od podszewki, jestem jego obiektem, ale dotyka, ale nie przewraca.
Dotykacie? Mhm.
Już, na całe szczęście, Marcin. Ale w imieniu tych wszystkich młodych, nie tylko młodych ludzi, którzy tej bariery nie mają, których skóra jeszcze nie obrosła pancerzem, którzy, wiecie, zobaczcie statystyki, one pokazują oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej. Jak wiele mamy w Polsce przypadków głębokiej depresji, prób samobójczych młodych ludzi. Jeśli mówimy o pięciuset, to strasznie brzmi w tych statystykach, udanych próbach samobójczych młodzieży do dziewiętnastego roku życia, to zobaczcie, jaka jest skala zjawiska. To jest to prawie dwoje dzieci dziennie. Potworne to jest. I dopóki nie zrozumiemy, że słowo jest narzędziem, którym można przypiąć komuś skrzydła, ale też wbić komuś nóż w serce, dopóty to się nie zmieni.
Byłabyś za taką jawnością, żeby w internecie było wiadomo, kto jest autorem
Mhm.
Tak.
postu i bierze za to pełną odpowiedzialność, że to nie jest przypadkowe, że to nie jest anonimowe, bo wtedy możemy zrobić wszystko.
Absolutnie tak. Absolutnie tak.
A kiedy podpiszemy się imieniem i nazwiskiem, będzie nam dużo trudniej i zastanowimy się trzy razy.
Prawda? Bo anonimowość jest tym węgłem, za którym się chowają hejterzy. Tylko też warto pamiętać, że w internecie nic nie ginie i nikt nie jest tak naprawdę anonimowy. Jasne, zdarzyło mi się parę razy um, zwrócić się do organów ścigania tak zwanych z prośbą: znajdźcie tego człowieka, bo to jest ktoś, kto y, jest upiornym recydywistą, wraca i wraca. I często słyszałam, że nie da się go ustalić, że to jest jakiś troll y, białoruski i tak dalej, i tak dalej. Ale um, na szczęście są narzędzia, które są już bardziej skuteczne niż wtedy, kiedy ja się o to upominałam.
Chciałem cię jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo dzisiaj z pewną taką nieśmiałością, a może wcale nie, spoglądasz w stronę świata telewizyjnej rozrywki. Wiem, że <laughs> odbyłeś różne castingi, w których brałaś udział. Na razie nie będziemy zdradzać wielu szczegółów, ale, ale to nie są programy newsowe. Z drugiej strony zastanawiam się, czy ty dzisiaj jesteś osobą, która wie już, do czego dalej zmierza, która ma już na siebie plan, czy to jest dopiero takie obmacywanie rzeczywistości, szukanie swojej drogi, dalszej drogi w mediach?
Ha. Jestem już na tyle dużą y, y, dziewczynką i dotknęłam dzięki też, y, y, Dorotko, za przypomnienie tej y, lifestyle'owej, jak nazywacie, przestrzeni, więc y, Mam poczucie, że znam jedną i drugą, oczywiście jedną lepiej, drugą nieco, nieco słabiej, ale też dotykam materii książkowej.
Mhm.
Cieszę się, że spotykamy się w Andrzejki, że tu macie szklane kule i tak dalej, bo...
Tak.
To jest teraz sfera twoich zainteresowań. I nie, nie jest to, że Joasia coś skręciła w kierunku, że założy gabinet, tylko
Nie, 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 nie. Nie.
Mhm.
wiedźmy, wróżki, szeptuchy to jest e, temat twojej książki.
Książki, na którą już jest podpisana umowa, rzeczywiście wydawnictwo już się upomina, ale wiecie, to jest taka niezwykle mm, plastyczna, ale też powiedziałabym niebezpieczna materia. Niebezpieczna o tyle, że bardzo łatwa do nadużyć. Sami zresztą wiecie, że przestrzeń nasza internetowa też pełna jest wszelakich nauczycielek i nauczycieli y, życia,
Mhm.
Życia.
szamanów, co to obiecują, że w weekend na, pomogą ci ułożyć sobie wszystko w głowie, znaleźć partnera na całe życie, y, wymarzoną pracę i tak dalej, dalej, poukładają wam świat.
Mhm.
To nie o to chodzi, ale mm, myślę sobie, że warto czasem wrócić do tej materii, która jest gdzieś między ciałem a duchem, gdzieś między, w tej wertykalnej perspektywie, niebem a piekłem i że, i że są takie kobiety, właśnie kobiety, bo my mamy dostęp do tych intuicyjnych przestrzeni, o których mężczyźni bardzo często nie mają pojęcia, choć chwała im za to, że, że się tym też tak interesują.
Mhm. Mhm. Że się tym interesuje.
I mówię o takim rodzaju energii, która rzeczywiście potrafi zdziałać cuda. Trudne jest to o tyle, że, że trzeba rzeczywiście odsiać ziarno od plew i to niełatwe zadanie.
Weryfikować.
Mm.
Gdziekolwiek pójdziesz, Jasiu, w którąkolwiek pójdziesz stronę, życzymy ci powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Czy jesteś dzisiaj w życiu, możesz powiedzieć, jesteś szczęśliwa? Czy tego szczęścia jeszcze szukasz?
Tak, jestem szczęśliwa.
To taka pozostań.
<laughs> I wam też tego życzę.
Wszystkiego dobrego i jak mówią klasycy, do zobaczenia. Cześć, tu Dorota
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.